Więc tak. Nie zaczyna się zdania od więc tak. Ale w sumie dlaczego nie? Wymontujemy najpierw kartę graficzną i spróbujemy naprawić układ chłodzenia na tej karcie. Demontujemy ten układ chłodzenia. Przy okazji sobie jeszcze wyczyścimy spód karty. Moja propozycja wstępna to jest wentylator 70 mm z dwoma wkrętami. No i spróbujemy go tak zamocować, żeby się trzymał dobrze. Ok. Wentylator skręcony. Podepniemy go do płyty głównej, ale najpierw musimy wyciągnąć płytę główną i wymienić pozostałe kondensatory. Kondensatory będziemy wymieniać w identyczny sposób, jak robiliśmy to w przypadku zasilacza. Także po chwili do Was wracamy.
Przelutowałem 7 kondensatorów i na tą chwilę nie stwierdziłem, żeby ich było więcej niż tyle, ile wcześniej widziałem. Zanim płytę zamontujemy do środka, do obudowy, wykonamy jeszcze szereg takich czynności. Odkurzenie obudowy, odkurzenie układu chłodzenia procesora plus wymiana pasty termoprzewodzącej oraz, co ciekawe, co jest bardzo często pomijane przez niektórych ludzi grzebiących w komputerach, sprawdzimy kondycję baterii podtrzymującej ustawienia BIOSu, czyli między innymi datę i godzinę. CR2032, tak się ta bateria nazywa. Według prawdy Bożej ta bateria ma mieć powyżej 3 V, jeżeli ma współpracować z płytą główną. Wyciągnijmy ją. 0,65 V. Bateria jest całkowicie słaba i taka bateria, która ma takie napięcie i siedzi w płycie głównej, może spowodować, że ta płyta główna może pracować niestabilnie lub mogą być jakieś powodowane problemy. Czasem nawet może się nie włączać lub resetować. Bezwzględnie taka bateria idzie do wymiany na nową. My stosujemy baterie nie byle jakie, bo są to baterie japońskie, o czym dowodzi ten napis. Mam nadzieję, że go widać na Waszych ekranach. Made in Japan. Proszę Państwa, nie jest to żaden badziew. Sprawdźmy, jakie ona ma napięcie. 3,3 V. Dokładnie tyle. Bateryjka wyląduje w naszej płycie głównej. I teraz zajmujemy się czystościami. Odkurzamy obudowę ze wszystkiego dziadostwa całego oraz robimy porządek z układem chłodzenia procesora. Moi kochani, pasta termoprzewodząca. Ja powinienem się nią ubrudzić jak kremem, a ona powinna zniknąć z powierzchni procesora, gdy ja przejeżdżam po niej palcem. Jednak tak się nie dzieje. Pod paznokciem dopiero mogę po tym drapać, jak zdrapka z kiosku. Może wygram parę złotych. No, żartuję. To się robi w inny sposób.
Najpierw na sucho. Jeżeli ona się podda na sucho, to nie ma problemu. Jeżeli by się na sucho nie poddała, należałoby ją rozpuścić. My to robimy rozpuszczalnikiem Birol, który miałem tu przygotowany, a wygląda on tak. Zanim położymy nową pastę, koniecznie odkurzaczem wokół procesora trzeba przejechać. Po zamontowaniu chłodzenia na gnieździe LGA 775 jest ważne to, aby między plastikowe te łapki jasnego koloru wszedł ten trzpień ciemnego koloru. Dokładnie, żeby był prawie że na równo z tymi łapkami. Jeżeli któryś z tych czarnych trzpieni nie znajdzie się między tymi jasnymi, to znaczy, że wasze chłodzenie jest nie do końca dobrze założone i procesor może się przegrzewać. Ok, tak naprawioną płytę główną montujemy do obudowy, składamy całość i zobaczymy się na odpaleniu. Komputer złożony, włączamy i patrzymy, co się dzieje. Ok, dajemy F1, aby ustawić BIOS. Po pierwsze sprawdzimy sobie, jakie mamy temperatury. Procesor 24 stopnie, system temperatur 21, pięknie. CPU fan, sysfan się obracają. Jako sysfan jest podpięty wentylator karty graficznej. To jest dokładnie to. A to jest wentylator procesora. I to są podane prędkości obrotowe w obrotach na minutę. Temperatura genialna. Tutaj wszystko to jest zrobione bardzo fajnie. Przy okazji mamy odczyt z zasilacza. Remontowaliśmy zasilacz, więc sprawdźmy, czy 3,3 V daje tyle jak najbardziej. Piąteczka jest. Dwunastka jest. Świetnie. Więc ustawmy sobie jeszcze datę i godzinę.
09 20 2019. Tutaj należy to wiedzieć, że pierwszy idzie miesiąc, drugi idzie dzień, a później rok. No i jeszcze godzina 18:32. Jeżeli chodzi o stację dyskietek, to jej nie posiadamy. Tu mamy opcję podkręcania. Ta płyta główna ma możliwość podkręcania za pomocą magistrali oraz mnożnika dla pamięci. Ok, ale tutaj nie będziemy nic ruszać. Zapisujemy te ustawienia, które zrobiliśmy. Komputer jest sprawny.
I tak naprawdę to jest koniec naszego serwisu. Jeżeli odcinek Wam się podobał, a chcielibyście wiedzieć o kolejnych odcinkach z naszej serii, więc tak, zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia w naszym kolejnym odcinku. Cześć!